Śpiące psy. Tytuł niezbyt pasujący do gry akcji, nieprawdaż? Chyba że jej głównym bohaterem jest policjant, który działa pod przykrywką hongkońskiej mafii. Wychodzi więc na to, że nie tylko w Polsce panów policjantów określa się tak, jak naszych czworonogich milusińskich. I kto powiedział, że gry niczego nie uczą? Witajcie, nazywam się Mikołaj, a to jest program Ciupciamy. Wbrew pozorom nie jest to nazwa jakiegoś niskobudżetowego pornola, ale mój amatorski program, gdzie będę recenzował gry. Przynajmniej taka była koncepcja. Co z tego wyjdzie, to nie wiem. Z racji tego, że jest to moja pierwsza publikacja, wpierw kilka słów o sobie i sposobie recenzowania produkcji, które wpadną w moje tłuste paluchy. Jak widzicie, jestem typowym przykładem nerda. Nie grzeszę urodą, nie trzymam linii, no i mam pryszcze. Do wyglądu przeciętnego gracza według telewizji na T brakuje mi tylko okularów ze szkłami jak denki, ale zważywszy na stan moich oczu, myślę, że zagoszczą one na moim nosie w niedługim czasie. Zabawę z grami wideo rozpocząłem już grubą chwilę temu. Myślę, że dałbym sobie radę z ich subiektywnym ocenianiem. Słowa subiektywnie nie użyłem tutaj przypadkiem, ponieważ żadna recenzja, niezależnie od tego, czy będzie robiona przez profesjonalnego dziennikarza, czy przez całkowitego amatora, nigdy nie będzie w pełni bezstronna. Nie jesteśmy maszynami, lecz ludźmi, którzy mają różne charaktery i gusta. Więc nie oczekujcie ode mnie, że wszystko, co tutaj powiem, to same fakty i prawda oraz że ze wszystkim się zgodzicie. Gram na Xboxie 360 i z produkcji w wersji na tę platformę będę tworzył swoje wypociny. Oprócz standardowych rzeczy, jakie są brane pod ocenę w grach, to jest grafika, fizyka, udźwiękowienie i tym podobne, ja będę też zwracał uwagę na takie aspekty jak długość rozgrywki, wersja językowa, czy też achievementy. Aha, i jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Nie gram online. W moich wideo multiplayerowi mówimy stanowcze nie. Zwyczajnie zabawa przez internet mnie nie kręci. Dlatego też musicie moje recenzje traktować jako niekompletne. No, chyba że dana gra będzie miała tylko tryb dla jednego gracza, tak jak ta dzisiaj. Dlatego też nie spodziewajcie się u mnie takich produkcji jak Call of Duty czy inne Battlefieldy. A więc kończę swój monolog, nie przejmujcie się. Tylko dzisiaj zamęczyłem was swoją debilną gadaniną. W następnych odcinkach przejdziemy od razu do rzeczy, czyli do gier. A więc zaczynajmy! Historia powstania gry Sleeping Dogs mogłaby bez problemu stać się scenariuszem do jakiejś latynoskiej telenoweli.
Perfettente pertanto Fernando Morientes, Raul, Shakira. No. Si. No. Si. No. Si. Dzieło kanadyjskiego studia United Front Games miało być pierwotnie kolejną, trzecią już odsłoną średnio udanej serii True Crime, której wydawcą był Activision. Jednak na początku 2011 roku poinformowano, że projekt True Crime Hong Kong idzie do kosza. Cóż, widocznie wydawanie hurtowo kolejnych części produktu pod nazwą Call of Duty i szefostwo w Coca-Coli wystarczyło Bobbiemu Kotickowi, aby jakoś związać koniec z końcem, więc postanowił dać sobie spokój z developingiem projektu Kanadyjczyków. Kiedy wydawało się, że to koniec i nowe True Crime odejdzie w niepamięć, pomocną dłoń do United Front Games wyciągnęło Square Enix i zdecydowało się wypuścić ich produkt pod inną nazwą. Czy było warto? Przekonajmy się. Następnie należy wyjaśnić, czym właściwie jest to coś, co miało tak zawiłą historię tworzenia. Otóż Sleeping Dogs jest produkcją, którą możemy zaliczyć do gatunku sandboxów. Coś podobnego do serii GTA dla niewtajemniczonych. Czyli oprócz wykonywania wątku głównego mamy do dyspozycji otwarty teren, gdzie możemy bawić się do woli. Sam model fabuły Śpiących Psów wydaje się być tak finezyjny jak gra naszych rodzimych piłkarzy. Jednak w przeciwieństwie do nich, historia owego dzieła jest całkiem niezła, wciągająca i widząc ją nie dostajemy odruchów wymiotnych, mimo tego, że jest skonstruowana na starych, wyświechtanych schematach. Głównym bohaterem gry jest Wei Shen. Policjant, który po latach spędzonych w San Francisco wraca do rodzinnych stron, czyli Hongkongu, by zostać pod przykrywką wcielony do tamtejszego odłamu triady, noszącego nazwę Sun On Yee i zniszczyć organizację. Jednak podjęcie tej misji przez protagonistę nie było podyktowane tylko obowiązkiem wynikającym z zawodu, ale też miało znaczenie osobiste dla Weia. Historia policjanta jest koronnym przykładem poprowadzenia fabuły w stylu od zera do bohatera. Jednak jak już wcześniej powiedziałem, jest ona całkiem dobrze wykonana i nie można jej wiele zarzucić. W toku rozgrywki Wei będzie piął się coraz wyżej po szczeblach kariery w chińskiej mafii, a my staniemy się świadkami jego dylematów moralnych oraz poznamy mroczne strony jego przeszłości, wykonując kolejne zadania wątku głównego. A mamy ich w Sleeping Dogs dwa typy. Misje dla triad oraz questy dla policji. Te pierwsze nie odbiegają specjalnie od standardów, jakie znamy z innych podobnych produkcji. Jest więc akcja, wybuchy, krew i inne elementy rodem z Rambo. Z kolei zadania policyjne są o wiele spokojniejsze. Bawimy się tam w detektywa. Szukamy śladów, zakładamy podsłuchy, hakujemy kamery i tym podobne. Oba rodzaje misji wykonuje się bardzo przyjemnie, chociaż miałbym lekkie zastrzeżenia do niewielkiej różnorodności wykonywanych zleceniach od Sun On Yee. Ja wiem, że w tego typu gatunku grach nie można oczekiwać Bóg wie ile, ale twórcy mogliby się postarać o więcej innowacji. No bo ileż można tylko strzelać, uczestniczyć w pościgach, czy też walczyć, nieprawdaż? A propos walki. To, co wyróżnia Sleeping Dogs na tle innych sandboxów, to fakt, iż w dziele United Front Games większy nacisk położono na potyczki z użyciem pięści i nóg, aniżeli na strzelaniny. System walki jest bardzo dobry i wydaje się być zaawansowany, mimo tego, iż opiera się on właściwie na trzech przyciskach. X to cios, Y kontra, a B chwyt.
Twórcy owego dzieła podkreślali, iż system walk dodany w Sleeping Dogs jest inspirowany tym znanym z Batmana tworzonego przez Rocksteady. Poprawka. On nie jest inspirowany. On jest po prostu żywcem z niego zerżnięty. Jedyną rzeczą, którą różni mordobicie ze Sleeping Dogs od tego z Batmana, jest możliwość wykorzystania elementów otoczenia podczas walki. I wyszło to perfekcyjnie. Nie ma to jak wsadzić komuś głowę do wirującego klimatyzatora albo nabić adwersarza na pal. Wracając jeszcze do samego systemu walki. Nie zamierzam krytykować kanadyjskich twórców, że potyczki wręcz wyglądają tak samo jak w ostatnich dwóch przygodach o Gacku, bo czy można zarzucać zaimplementowanie do swojej produkcji prawdopodobnie jednego z najlepszych modelów walki, jaki powstał w historii gier wideo? W moim przekonaniu nie. Tym bardziej, że naparzanie do wrogów Sleeping Dogs jest zrobione co najmniej tak samo, jeśli nie lepiej, niż w grach z Mrocznym Rycerzem w roli głównej. W produkcji wydawanej przez Square Enix mamy multum znakomicie animowanych ciosów, chwytów i kombosów. Możemy wtedy poczuć się niczym Bruce Lee. Albo Chuck Norris. Jak kto woli. Reasumując, walka wręcz w Sleeping Dogs jest jednym z największych plusów tej gry. Niestety nie można tego powiedzieć o momentach, kiedy przyjdzie nam użyć broni palnej. Niby wszystko jest ok. Niby strzały wchodzą ładnie, możemy się kryć za osłoną oraz prowadzić ostrzał z pojazdu. Ba! Nawet inteligencja przeciwników pozytywnie mnie zaskoczyła. Nie są to oczywiście geniusze na polu walki, jednakowoż potrafią flankować, zmieniać swoje pozycje, czy nawet zachodzić nas niespodziewanie od tyłu. Mimo to jednak mam wrażenie, że strzelanie w tej grze zostało zrobione trochę niechlujnie. Nie czuć tej płynności i lekkości podczas wymiany ognia. Podchodzenie do osłon i chowanie się za nimi jest jakby trochę sztywne. Do tego nie pomaga z początku mało intuicyjne sterowanie, a zestaw giwer, jaki zaoferowali nam twórcy w Sleeping Dogs, też nie jest oszałamiający. Sytuację poprawia trochę zaimplementowany do rozgrywki całkiem zjadliwy produkt bullet time'o podobny, który uruchamia się podczas przeskakiwania przez osłony oraz w trakcie strzelanin ze środków lokomocji. Nie można porównywać tego oczywiście do poezji, jaką dane nam było zobaczyć w Max Payne 3, ale w dziele Kanadyjczyków spowolnienie czasu też wypada całkiem nieźle i jest miłym smaczkiem doskonale komponującym się z efektowną otoczką całej gry. Na pochwałę zasługuje też system ulepszeń dający nam dodatkowe umiejętności oraz inne przydatne w rozgrywce rozwiązania. Możliwość odblokowywania kolejnych ulepszeń uzyskujemy zarówno poprzez przechodzenie głównych misji, jak i przez branie się za zadania poboczne, czy też zbieranie znajdziek. Dostępne do zdobycia upgrade'y można podzielić na cztery kategorie. Usprawnienia od triad i policji, możliwość nauczenia się nowych chwytów, a także zwiększenie zdrowia. Nowe ulepszenia z dwóch pierwszych grup zdobywamy poprzez przechodzenie wydarzeń z wątku głównego, a także w ramach wykonywanych zadań dostępnych w mieście. Natomiast aby otrzymywać nowe ciosy, trzeba znaleźć specjalne statuetki. To samo tyczy się także powiększenia pasku naszego zdrowia, tyle że tutaj szukamy kapliczek, nad którymi możemy się pomodlić. Mamy także możliwość zwiększyć poziom naszej reputacji, wykonując dodatkowe questy, by kupować coraz to lepsze pojazdy czy też ubrania i mieć większy szacun na dzielni. Yeah! A teraz coś, co w sandboxach jest najważniejsze, czyli swobodna eksploracja miasta i to, co można w nim robić.
Wirtualny Hongkong jest całkiem duży. Wydaje się być mniejszy od Liberty City z GTA 4, ale przewyższa rozmiarem to, co podano nam w Saints Row 3 i olśniewa klimatem. Czuć tutaj tą specyficzną mieszankę świata zachodu z tajemniczością Orientu. Pomagają w tym różnorakie dzielnice. Mamy biedny North Point ze swoim targiem, gdzie dostaniemy wszystkie podróbki, o jakich człowiek może pomarzyć. Central, w którym króluje biznes, wieżowce i panowie w drogich garniturach. Portowe Aberdeen, czy też willowa dzielnica Kennedy Town, w której wstyd pokazać się bez drogiego zegarka na ręce bądź sportowej bryki. Ta różnorodność sprawia, że Hongkong nigdy się nie nudzi i cały czas chce się go eksplorować. A możemy to robić na piechotę, motorem, bądź też samochodem lub łodzią. Niestety nie umieszczono tutaj maszyn latających, co już jest pewnego rodzaju standardem w takowych produkcjach. Szkoda. Jeśli chodzi natomiast o ilość dostępnych środków podróży, to jest ona satysfakcjonująca, jednak nie powala na kolana. Mamy różnorodność w umieszczonych w grze pojazdach, od rodzinnych vanów czy motorowerów do kilkuset konnych sportowych potworów bądź ścigaczy. Ale to chyba nikogo nie dziwi. W przeciwieństwie do większości opinii, ja pochwalę tutaj model jazdy w Sleeping Dogs. Nie jest to chory kryptosymulator znany z GTA 4, gdzie musieliśmy uważać, żeby czasem nie nacisnąć gazu jeden mikrometr za bardzo, bo wylądujemy na drzewie, ale też nie mamy wrażenia, jakbyśmy prowadzili XVIII-wieczny wóz na drewnianych kołach. W śpiących psach kieruje się dosyć łatwo i przyjemnie, jednak aby dobrze sterować szybkim autem, trzeba się trochę wysilić. O dziwo, jest to pierwszy tytuł, w którym całkiem miło prowadziło mi się motocykl. Jasne, początki nie były proste.
Jewelers and home to a stunning new range of designs from our team of award-winning craftsmen. Blazing Star, Hong Kong's premier jewelers.
Ale później jazda jednośladem zaczęła mi nawet sprawiać frajdę. A teraz pytanie, co możemy robić w Hongkongu, który zaoferowali nam ludzie z United Front Games? Otóż całkiem dużo. Mamy multum zadań pobocznych. Czynności polegające na oczyszczeniu danej dzielnicy z handlarzy i dostawcy narkotyków, czy też przysługi, w których nigdy nie wiadomo, co będziemy musieli zrobić. Równie dobrze możemy obić komuś facjatę, by przy następnej przysłudze wjechać zdezelowanym samochodem do morza, to tylko niektóre przykłady, co możemy robić w chińskiej metropolii. Do tego dochodzą różnorodne sklepy, w których nie tylko powiększymy naszą garderobę, ale zakupimy produkty dające nam przez jakiś czas regenerację zdrowia, zwiększą naszą siłę ciosów, czy też skorzystamy z usług masażysty, aby szybciej napełnił nam się pasek adrenaliny, sprawiający, że podczas walki polepszają nam się praktycznie wszystkie umiejętności, a przeciwnicy się nas boją. Jest tego sporo. Karaoke, wyścigi, fight cluby i walki kogutów?
To właśnie to, co oferuje nam Sleeping Dogs w czasie swobodnej rozgrywki, jest największą siłą gry. Szkoda, że w kwestii technicznej owa produkcja nie prezentuje się tak dobrze. Grafika jest średnia i nierówna. Z jednej strony mamy całkiem nieźle prezentujący się Hongkong w świetle nocnych lamp skąpany w deszczu, z drugiej znowu niskiej rozdzielczości tekstury, niekiedy wyglądające jak z epoki Dooma. Do tego dochodzi brak synchronizacji głosu z ruchem ust u NPC-ów. Podobnie wypada też oprawa dźwiękowa. Mamy wiele stacji radiowych z różnorodnymi gatunkami muzycznymi. Znajdzie się tu coś zarówno dla miłośników rocka, jak i dla osób preferujących tradycyjne, klimatyczne, orientalne kompozycje. Jednak odniosłem wrażenie, że owych utworów jest w radiu po prostu mało. Już po około 30 minutach słuchania piosenek w jednej stacji zdajemy sobie sprawę, że przesłuchaliśmy je wszystkie. Jak już jestem przy narzekaniu, to przyczepię się jeszcze do dwóch rzeczy. Po pierwsze, mało znacząca, ale jednak troszeczkę irytująca sprawa. Mianowicie sterowany przez nas Wei Shen często nie wespnie się, bądź nie skoczy na potencjalnie łatwe do wdrapania się obiekty. Bo nie! Tak po prostu. Nie utrudnia to znacząco rozgrywki, ale potrafi minimalnie napsuć nam krwi. Druga rzecz, którą chciałem wymienić, jest już bardziej poważniejsza. Chodzi tutaj o długość wątku głównego. O ile przejście gry ze wszystkimi wyzwaniami dodatkowymi zajmie Wam grubo ponad 25 godzin, o tyle sam wątek fabularny trwa około 9. Trochę mało jak na konkurenta GTA czy Saints Row. Odnośnie wersji językowej nie mam do czego się przyczepić. Polski wydawca gry Cenega wypuścił ją na nasz rynek w kinowej wersji językowej. Było trochę szumu o to, że w wersjach na konsolę zamiast napisów w języku angielskim były rosyjskie. Sam mam pudełko informujące, że Sleeping Dogs jest zlokalizowane kinowo po polsku i angielsku, ale szczerze powiedziawszy, nic mnie to nie obchodzi. Jakoś dziwnym trafem urodziwszy się i żyjąc w kraju nad Wisłą, wolę gry po polsku. Achievementy też są przystępne i przy odrobinie wysiłku możemy skompletować przysłowiowego calaka. Okej, czas więc na podsumowanie. Sleeping Dogs nie jest grą idealną, bo takich nie ma. Jednakowoż jest to produkcja wyróżniająca się, jeden z lepszych tytułów tego roku. Do plusów gry można zaliczyć jej klimat. Ukazany tutaj Hongkong naprawdę urzeka. Dobry, chociaż nie wyrywający się ze schematów wątek fabularny z ciekawym zakończeniem. Świetny system walki. Wiele interesujących czynności, które możemy robić podczas przechadzania się po metropolii. Długość gry. Chodzi mi tutaj o czas potrzebny do przejścia wszystkich misji pobocznych oraz model jazdy. Jeśli chodzi o minusy, to są nimi według mnie nierówna grafika i udźwiękowienie, taka sobie skonstruowana walka z użyciem broni palnej, mała różnorodność w zadaniach od triady oraz długość wątku głównego. No i mogliby w produkcji dać chociażby śmigłowce. To wszystko składa się u mnie na ocenę 8,5 na 10. Sandboxy to zazwyczaj perełki w przemyśle gier, które nie pojawiają się zbyt często. Tym bardziej powinniśmy się cieszyć, że Sleeping Dogs to kolejna po GTA i Saints Row dobra produkcja z rodzaju piaskownicy. Większości osób, które zagrywały się w dwa poprzednie dzieła, dziecko United Front Games powinno również przypaść do gustu.